W środę dwudziestego trzeciego kwietnia w Urzędzie Miejskim odbyło się posiedzenie Gminnego Zespołu Zarządzania Kryzysowego. Na początku wszystkich przybyłych przywitał przewodniczący zespołu burmistrz gminy Kozienice Mariusz Prawda, który kieruje działaniami związanymi z monitorowaniem, planowaniem, reagowaniem i usuwaniem skutków zagrożeń na terenie gminy oraz realizuje zadania z zakresu planowania cywilnego. Burmistrz zapoznał również zebranych z tematami omawianymi w czasie spotkania. Podczas obrad dokonano oceny stanu bezpieczeństwa porządku publicznego w gminie Kozienice w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym i bezpieczeństwa przeciwpowodziowego na terenie gminy. A także przedstawiono aktualną sytuację pogodową i wynikające z niej zagrożenia, takie jak pożary traw. Mowa była również o bezpiecznym wypoczynku nad wodą i gminnych kąpieliskach oraz o wdrażaniu ustawy o ochronie ludności cywilnej. Oprócz burmistrza Mariusza Prawdy w spotkaniu uczestniczyli również jego zastępca Robert Boryczka, dyrektorzy poszczególnych wydziałów Urzędu Miejskiego i jednostek organizacyjnych gminy, przedstawiciele Enei Wytwarzanie, Straży Pożarnej, Policji, Wód Polskich i Powiatowego Inspektoratu Nadzoru Budowlanego.